Yo, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Gaduś Pl, a dzisiaj mam dla was bardzo ważne info. Jest do wygrania Minecraft Premium, czyli gift code. Tylko dla was. Z okazji 30 widzów na moim kanale. Więc tak, jakie są zasady? Po pierwsze, musicie być moim widzem. Po drugie, musicie dać łapkę w górę pod tym filmem. Po trzecie, musicie napisać dowolny komentarz. Na przykład, nie wiem, biorę udział. Co chcecie, dowolny komentarz. Okej, więc tak. I to wystarczy. I tak. Minecraft gift code, no to jest premium. Wielka dla was okazja. Jeśli chcecie więcej takich konkursów, no to po prostu napiszcie w komentarzu pod jakimiś filmikami. Bo na pewno na 50 też zrobię jakiś fajny konkurs dla was, specjalnie dla was. I tak. Więc, no, jak będziecie pewnie chcieli więcej takich konkursów, ja to zobaczę po subskrypcjach, po łapkach w górze, łapkach w górze ten, przy filmikach, więc wiecie, tak. No. Więc no, na to będzie wszystko. Czyli podsumujmy. Co trzeba zrobić, żeby trzeba wygrać giftCoda? Pierwsze, być moim widzem, czyli trzeba mnie subskrybować. Drugie, dać łapkę w górę pod moim filmikiem o tym, co teraz nagrywam. Po trzecie, napisać dowolny komentarz, jaki chcecie. No i co tam, najlepiej jakbyście wszyscy napisali biorę udział. Więc tak. I ja wylosuję przez specjalną stronę jedną osobę, i który dostanie gift coda. Gift code Minecraft Premium. Gift coda wpisujecie na minecraft.net. I tak, myślę, że to wam się bardzo, ale to bardzo spodoba. Bo ci, co nie mają premium, będą mogli mieć premium, na przykład będą mogli grać na hardkorze u SKKF-a i na innych takich fajnych serwerach premium, na przykład u Hypixela, co bardzo dużo ludzi gra. No, więc tak. To ja się z wami żegnam. Na razie. Wszystkim cześć, pa. Pamiętajcie, jeśli chcecie więcej, to po prostu łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, klawiatury nie żałujcie. Więc dobra, na razie, pamiętajcie.